Yeah, very good, yeah. Próbujemy właśnie przejść przez drogę, ale po prostu nie ma opcji. A jesteśmy już na środku, tam udało nam się ledwo przejść. I jesteśmy teraz zablokowani. Ani w jedną, ani w drugą, no masakra. Nie ma tutaj, nie ma zupełnie przejścia dla pieszych. Jesteśmy właśnie w restauracji po drugiej stronie od 1000 świetlanego meczetu. Thousand Lights Mosque. Nie jedliśmy jeszcze dzisiaj śniadania, przyjechaliśmy najpierw tutaj. Przyjechaliśmy Uberem za 4 zł, 4 km gdzieś. Kasia sobie zamówiła pongala, to jest jej ulubione danie na śniadanie. Danie na śniadanie.
Ewentualnie idli.
Ewentualnie idli.
Mhm.
Tak jak wam już wcześniej wspominaliśmy, pongal to jest taki ryż, rozgotowany ryż z różnymi przyprawami indyjskimi, z dużą ilością pieprzu. Kasia zawsze wybiera pieprz.
Tutaj pieprz jest tak ostry, że po prostu jest zapalający.
O, idzie moja. Ja mam omlet z dwóch jaj. Oczywiście jemy rękoma. Przyjechaliśmy, aby zobaczyć meczet, 1000 świateł meczet. Niewyględny jest za bardzo. Nazwa 1000 świateł wzięła się z tego, że chyba 400, ileś tam lat temu, 400 czy ileś, używano 400 świateł, 400 lampek oliwnych, aby go oświetlić. I stąd jest właśnie nazwa 1000 świateł. I ogólnie tutaj od tego meczetu nazywa się tutaj cała dzielnica, chyba jest po tej stronie, jest tutaj przed ekranem to jest cała dzielnica 1000 świateł.
Jesus Christ is the Lord.
O, co to za jakieś, a nie, Universal Church of Kingdom of God. To jest kościół. Siedzimy sobie właśnie, jak widzicie, za nami są takie po prostu szare, ponure, brudne, zapyziałe ulice i zabudowania i tu nagle po środku jest taka fajna kawiarnia, nie kawiarnia, herbaciarnia. A tak jak tutaj widzicie, Chayful Yours. I mają tutaj fajne herbaty.
I Kasia pije sobie herbatę hibiskus.
Uwielbiam hibiskusa.
Kasia uwielbia hibiskusa, tak? Dobra.
Smakuje podobnie jak dzika róża.
Aha. A ja mam jaką? A Sulaimani.
Ty masz Sulejmani.
Ja mam Sulaimani.
Czarną herbatę Sulejmani.
Czarna herbata Sulaimani. Po 20 rupii, czyli dosyć tanio. Taka normalna cena. A tutaj budują metro w Chennai, metro. Hello. Metro będzie, już jest, nawet, właśnie nawet nie wiem, czy już jest metro, czy dopiero będzie. Na pewno jest taka kolejka naziemna. Może się nim przejedziemy któregoś razu, bo gdzieś mieliśmy jechać. Jesteśmy właśnie w centrum handlowym Spencer. To jest takie oldschoolowe centrum handlowe w Chennai. Z tego, co czytałem informację, to jest jedno z najstarszych, czy w ogóle najstarsze centrum handlowe w Chennai. Spodziewaliśmy się, że będzie niezła rudera, a to jest całkiem w porządku utrzymane, ale takie mocno oldschoolowe. Fajne, takie spokojne sklepy, nie tak jak w tym drogim centrum handlowym, co byliśmy wczoraj. Fajny tutaj klimat jest naprawdę. Takie drobne, malutkie sklepiki, taki bazar. Fajny, fajny to jest klimat, naprawdę fajnie jest tutaj przyjść, pooglądać, pochodzić po uliczkach. T-shirty po 6 zł, po 100 rupii, czyli po 6 zł.
Całkiem fajne i taka niezła cena.
No. Trójwymiarowy obraz, pawie, wyhaftowane, wyszywane. O, miska z pawimi piórami, Kasi już się podoba.
Wszystko co z pawiem to jest.
Ale rzeczy są tutaj piękne. Jesteśmy właśnie w restauracji wegetariańskiej Saravan Bhavan. To jest jakaś ogromna sieć restauracji, ponieważ jak to wam zaraz pokażę, o zobaczcie, mają w wielu państwach na całym świecie swoje restauracje, nawet w Omanie, Katarze, o w Anglii, nawet w East Hamie, czyli tam gdzie mieszkaliśmy w Londynie, w East Ham.
W Anglii mają sporo. No i mieszkaliśmy.
Niestety w Polsce nie ma. South Africa, Netherlands, no, Hong Kong, Thailand.
Nawet w Kenii mają. South Africa. W Polsce nic nie ma.
I to jesteśmy cały czas w tym samym Spencer Shopping Mall. A my sobie zamówiliśmy, nie jesteśmy na razie jeszcze głodni, bo zjedliśmy w sumie duże śniadanie i zamówiliśmy sobie tylko coś do picia. Ja mam jakieś orzeźwiające lime mint, napój jakiś taki. Mocno miętowy. A Kasia ma lassi. Lassi słono-słodkie jak jest. Dobre. Dużo, dużo świeżej mięty u mnie widać, więc jest w porządku. O, wracamy już do domu. Tutaj, jak widzicie, budują metro, więc ostro tutaj idzie praca.
Jak zwykle chcieliśmy wrócić Aleksandrą, ale trzy próby nieudane.
Tak, chcieliśmy wrócić Aleksandrą, jak zwykle. Trzy razy próbowaliśmy zamówić trójkołowca, ale niestety trzy razy się nie udało.
Nie ma to zupełnie sensu. Oni nie ogarniają.
Ci kierowcy tych trójkołowców, nie chcę wymieniać tutaj, wiecie, nazwy, jak to się właściwie nazywa, wiecie, o co chodzi. No nie ogarniają tego po prostu.
Przyjmują zamówienie, nie jadą, w ogóle stoją w miejscu, za chwilę
Naraz jednego
kancelują albo coś.
zamówiłem i 5 minut i się nie ruszył z miejsca.
Straciliśmy z 15 minut.
Drugich kolejnych zamówiłem dwóch i po prostu sami odmówili po 5 minutach, więc straciliśmy za 20 minut na czekanie. A teraz zamówiliśmy, wiecie, to co jest też w Polsce, firma na U. Po 3 minutach przyjechał.
Bezproblemowo.
I jeszcze mamy teraz zniżkę. To już drugi przejazd jest i drugi ostatni. Jest 50 rupii taniej, czyli o 3 zł taniej. I prawdopodobnie za ten przejazd zapłacimy ile? 60 groszy. Bo kosztowałby 60 rupii, czyli
3,60.
3,60, ale mamy zniżkę 3 zł, więc zapłacimy 60 groszy. A chciałem jechać trójkołowcem, bo jest dużo wygodniej, znaczy wygodniej, może nie wygodniej, ale fajniej nagrywać, bo jest otwarty, półotwarty. Fajniej wszystko widać, obserwować. No ale niestety.
Panowie nie są zbyt
A tak z ulicy nie chcemy łapać, bo po prostu krzyczą takie stawki, że się w głowie nie mieści. Ponad stówę trzeba zapłacić, co najmniej stówę, żeby przejechać. No to też nie są jakieś głupie, duże stawki, ale... Tak właściwie to moglibyśmy nawet pójść na pieszo, ale jest bardzo kiepsko, się ciężko chodzi po ulicy i druga sprawa, że jest gorąco, ale przede wszystkim to, że bardzo kiepsko się chodzi po ulicy. A teoretycznie niedaleko, bo 3 kilometry tylko.
Masakrycznie. Chodniki są zostawione.
Właśnie byliśmy na walentynkowej kolacji. Zaraz wam wkleję, co jedliśmy. To jest rashmi kabab, zielona sałatka. Kasia ma panir masale, butter masale, tak?
Kadaj.
A, kadaj. A, to jest kadaj, ale zupełnie inaczej kiedyś dostaliśmy. No w każdej restauracji dają inaczej.
No nie, wykluczone, że to jest butter.
Mhm, aha, możliwe. Tutaj mamy po dwa nany. Sałatka bardzo ładnie się prezentuje. To jest moja kolejna nowa ulubiona potrawa. Rashmi kabab. Po prostu rozpływa się w ustach. Ma tak delikatny smak. Myślałem, że już nie da się niczym przebić tego ostatniego, co jadłem, malaj kebabu. Ale to... Yeah, very good, yeah. O, kolacja była jedna chyba z najlepszych, jakie jedliśmy. Wczoraj myślałem, że już jadłem coś najlepszego, co jest tylko możliwe. Czyli wczoraj jadłem malaj tikka chyba? Malaj coś tam.
Malai chicken tikka, chicken
Malaj chicken tikka chyba. Dzisiaj zamówiłem sobie rashmi kabab. O kurde, to było... Co prawda wczoraj sos robił dobrą robotę, a dzisiaj samo mięsko było tak idealnie wymarynowane. To był, z tego co czytałem, to jest marynata z tego karda, czyli taki jogurt, śmietana, jakieś tam oczywiście przyprawy, było tak na lekko na żółto, czyli to pewnie kurkuma.
kurkuma. Nowa.
Był tak delikatny, taki po prostu rozpadał się w ustach.
Ja dostałam nie to, co chciałam, ale było dobre. A tak czuję, zamówiłam kadai, panir kadai. Dostaję, mówię, coś mi to wygląda na panir butter masala. No i oczywiście okazało się, że <clears throat> rzeczywiście to było to pyszne.
Bo ogólnie Kasia chciała sobie zamówić palak panir.
Palak panir, czyli szpinak.
Ser w sosie szpinakowym.
Mhm. Jeszcze tego nie jadłaś.
No nie, no jakoś
Dzisiaj Kasia się zdecydowała, a okazało się, że nie ma.
nie ma szpinaku.
<clears throat> Tak się najedliśmy, że mieliśmy w planach jeszcze zjeść deser, ale już po prostu nie zmieściliśmy. A teraz jeszcze byliśmy tylko tutaj w takiej niezłej norze naprzeciwko naszego wejścia na herbacie.
Nora po prostu totalna, ale
A mieliśmy jeszcze zjeść deser faludę, to jest taki deser z krojonych owoców, zalany.
galaretę, jakiś tam, nie wiem, bita, to nie jest bita śmietana, jakieś tam lody są na samej górze, a niżej jest jakiś...
Lody są chyba. Mlekiem pewnie zalane, coś takiego, jakimś słodkim takim.
To jest ogromne, to jest po prostu ogromne, więc jedno na dwie osoby, ale jesteśmy tak najedzeni, że nie dalibyśmy rady.
I co jeszcze śmieszne, na cały obiad dzisiaj, na całą kolację wydaliśmy 200, 330 z napiwkiem 360 rupii, czyli 22 zł. Za po prostu wypas jedzenia, czy ten 4 nany.
Wypas. Przepyszny był ten butter masala.
Genialne, genialne to jedzenie.
Genialne jedzenie. Na początku tak byliśmy średnio tej knajpy przekonani, bo tak w ogóle ja coś zamawiam u pana, w ogóle odszedł, poszedł, nie wrócił, potem jakiś inny kelner przyszedł, jakoś tak.
Ale dla jedzenia było warto.
Dla jedzenia warto.
Bo ogólnie teraz jesteśmy w takim tutaj chyba rejonie, w ogóle cała to jakby dzielnica jest muzułmańska, chociaż chyba w ogóle cały Chennai jest mocno muzułmański.
Mocno jest muzułmański Chennai, tak.
I tutaj jest mnóstwo knajp muzułmańskich, arabskich, takich właśnie arabskich, bo to takie jedzenie mocno arabskie.
I oni mają zawsze najlepsze jedzenie. To się sprawdza.
No.
U nich jest najlepsze żarcie.
Jedzenie, właśnie mnóstwo jest jakichś kebabów, nawet niektóre się knajpy nazywają coś tam Arab, Arabik, Arab, Arabian.
Tak, w tym co byliśmy jest taka lista kebabów, rodzajów kebabów, że po prostu głowa boli.
No z kebabów do wyboru chyba z 15 rodzajów. Jeszcze jakiś barbecue, tikka, kebab, kebab taki.
Jakieś nazwy w ogóle nie przypomina sobie jedzenia.
Chyba będziemy chodzić teraz codziennie tam i będę brał kolejny kebab z listy.
Powinniśmy zmienić nazwę kanału na jakieś kulinarne podróże Kasi i Mateusza.
No, w wegetariańskich takich arabskich knajpach jest trochę mniej wegetariańskich, bo oni głównie mięso.
Tak. I głównie mięso, nawet ostatnio jak zamówiłam egg curry, to dostałam w sosie z kurczaka.
O, także smacznego i tak właśnie spędziliśmy walentynki.
A wy jak spędziliście walentynki, jeśli w ogóle je obchodzicie? Jakie macie podejście do walentynek? Czy bardziej obchodzicie Noc Kupały?
Napiszcie w komentarzach, jak właśnie wy obchodzicie.